O leśnym psotniku. Nie lubi szkoły nasz Wiesiek. Zamiast na lekcjach jest w lesie. Patrzy kukułka i kuka. Kuku, widzicie nieuka? Wyjął nasz Wiesiek scyzoryk. Wycina z drzewa płat kory. Spędził sikorkę z gniazdeczka. Zabrał jej wszystkie jajeczka. Kopnął dla żartu dwa rydze. Rydze za niego się wstydzą. Sójkę ustrzelić chciał z procy, aż biedna krzyknie: pomocy! Mrówkom rozgrzebał ich kopiec. Taki niedobry to chłopiec. Gdy jadł śniadanie ze smakiem, zostawił śmieci pod krzakiem. A potem wszystkim, o zgrozo, rozpalił ogień pod brzozą. Widział to lasu gospodarz, krasnal, co mieszka w jagodach. I wznosząc ręce do góry woła: ratujcie nas, chmury! Chmury zmarszczyły brwi srogie. Zgaraz, zaraz zgasimy ten ogień. Lunęły chmury ulewą, więc Wiesiek skrył się pod drzewo. A drzewo: fora ze dwora, znów nęci cię moja kora? Próbował skryć się pod, pod krzewem, lecz krzew pogroził mu z gniewem. Znowu chcesz naszych jajeczek? Krzyknęły ptaki z gniazdeczek. A dąb podstawił mu korzeń. Bęc, leży Wiesiek w bajorze. Kuka kukułka, a kuku, masz ci naukę, nieuku. Spotkała Wieśka nauka, chociaż jej w lesie nie szukał. Gdy wreszcie trafił do domu, nic nie powiedział nikomu. Lecz wiem na pewno od cioci, że już tak bardzo nie psoci.